Witam w już dwunastym odcinku z serii Minecraft Ekstremalni. W tamtym odcinku budowaliśmy dom i dziś kontynuacja jest tego. Także zapraszam do oglądania. Jeśli film Ci się spodoba, to możesz zostawić suba, nawet łapkę w górę. Jeśli chcesz, nie namawiam, nie zmuszam. No. A tymczasem przejdźmy do oglądania. To tak. Hmm. Zbudujemy to, to kurczę. Myślę, że białe okna będą pasowały git. Coś chyba laguje. Jest bardzo... Kurde mać. Nie wiem, czemu laguje, może wyłączę sobie yy, różne takie rzeczy, jak na przykład yy, czy nie, pamięć. Wyłączę sobie na przykład to. Sobie wyłączę po prostu może takie rzeczy może. No kurczę, no. No jakieś lagi. No, co poradzisz, jak nic nie poradzisz? Mm. No i dobra. Mógłbym teraz powiedzieć pewnie, że domek jest skończony. I na tym by się pewnie odcinek skończył. Ale ja jeszcze chcę go zrobić. No. Jakieś lagi naprawdę są. No. Choć ja sam gram. No nie wiem. Może... A może ktoś jest? Boże, no. Żeby tak lagował mi. Dobra. Dam radę. Nie powiem, że nie, ale...
No crafting to też. Patrzcie, tak troszkę klocki. Jeśli będzie ten film gorszej jakości, no to wiadomo, no. Albo przez internet. No bo no tak, ja mam jakby komputer dobry, nie? No nic, no. Może pójdźmy się przespać, może jakoś laguje magicznie. Może co to kładę bloki, bo widzicie. No nie wiem, no. Coś yy, poszło nie tak. O, teraz? I teraz troszkę przestało. Ja się bardzo cieszę, ale albo i nie. Może przy tej budowle jest jakaś dziwna. Hmm. No, skąd mi to wiedzieć? A jeśli tak ścina, no to kurde. Ej, no naprawdę ścina. Ścina jak Halina. Tylko jak to zrobić teraz przejście? O, no i dobra, i sobie takie będziemy mieli. To tylko teraz tak, jakby to zrobić okno, skoro tu będą drzwi. Hmm, hmm, hmm. No, to najwyżej tu będzie tylko dach.
Tylko żeby Minecraft mój ukochany zaczął nie lagować, to po prostu spoko by było, ale no nawet spadłem, kurczę. Ja naprawdę coś jest z tym albo internetem. No dobra, trzeba łopatą kopać. No. Coś nie działa. Trudno. Myślę, że dziś skończymy domek. Dobra, dajmy chwilę. Niech się zregeneruje. W miejscu. No, tu tak zaczyna strasznie. O kurde mać. Nie wiem, czemu nie działa. Mm. No, ja naprawdę nie ruszałem nic. Chyba że ktoś po prostu mną jakby kieruje. Co by było bardzo dziwne. No kurczę, Minecrafcie, no. Przestań lagować. Minecraft to bardzo nie lagująca się gra. A tak naprawdę lagująca. Bo kurczę, lagi. Spokojnie, kloca nie będę budował. Tylko... No bo teraz to jest kloc. Ale ja tak nie robię. Ja kloców przenigdy nie buduję. Jak już, no to nie wiem, pewnie tylko raz.
No, coś zacina. Najwyraźniej. Nawet skakać nie, no. W ogóle to jest przesada. Żeby Minecraft tak zacinał? No to ja nie wiem, no. Hmm. Myślę, że taki dwupiętrowy będzie spoko. Jak Minecraft oczywiście. Weź to tylko teraz przetworzę. Bardzo pięknie mi gra laguje. Ja się... Kurczę, no. Nie, naprawdę to laguje, to... Ja nie robię sobie żartu. Nie? Że to... Żeby tak Minecraft zalagował? Robię to... Mm. Kurczę, no, ale Minecrafcie, no mój kochany. Żeby ten Minecraft tylko zrozumiał, żeby mi nie lagować w trakcie odcinka, to bym, bym był zadowolony. No ale dobra, no. A jak nie oglądaliście, to o dziesiątej był odcinek. To tak, wiecie, za ten, za poniedziałek, wtorek. To takie dziś są, a no, może za dziś nie będzie, ale trudno. Ja naprawdę puszczam. Kurczę, no. Nie, no, żeby tak Minecraft... Ja sobie tego nie wyobrażam.
No, kurczę. No i dobra. I teraz tak. Może i to teraz najpiękniej nie wygląda, ale zaraz, uwierzcie, będzie dobrze wyglądać. Nie mówię o lagach. Bo lagi chyba nie dadzą mi po prostu nagrywać. Bo zawsze muszą się odpalić wtedy, kiedy nagrywam. Z czego jestem po prostu niezmiernie zadowolony. Znaczy nie jestem, tak, ale w cudzysłowie, bo no kurczę, no rozbudowana gra jednak. No bo Minecraft, no to żeby Minecraft tak zacinał? No nie wiem, może po odcinku jakoś to uda mi się naprawić. Albo to przez... Nie wiem, no, przez to. Minecraft, please, daj mi nagrywać. No i się zaciął. A czy ten Minecraft to jest Minecraft? Czy co? Chyba że ktoś ma na moje konto się włamał. Nie wiem, no. Nieważne. Okej. Jutro wrzucę odcinek najpewniej. Jak robię dach tego domu, bo to pewnie tak z piętnaście minut zajmie, a już odcinek trwa no piętnaście zaraz. Ja się zaraz będę żegnał. Będę...
Także... No kurczę. Ja przysięgam, no. Naprawdę tym nie steruję. Dobra, żegnam się, cześć i pa, bo coś laguje, no pa. Także.